Dzień dobry, witam serdecznie, kłaniam się nisko. Szanowni Państwo, dzieje się na świecie, oj się dzieje, a w dużej mierze za przyczyną Donalda Trumpa, który wygrał wybory w Stanach Zjednoczonych i o dziwo, o dziwo, to jest niewiarygodne dla całej reszty świata, ale realizuje swoje postulaty wyborcze. Więc zapraszam Was do oglądania, bo tego w telewizji nie pokażą. W internecie znajdziecie takie ziarenka, strzępy informacji, a ja dla Was je połączę i podam na tacy. Dlatego warto subskrybować, lajkować, podawać dalej, udostępniać. A więc zaczynamy. Szanowni Państwo, Trump, kiedy tylko doszedł do władzy, już pierwszego dnia podpisał kilkaset dekretów, ponad 100. A tam gender out, Zielony Ład out, imigranci nielegalni out, wywożeni ze Stanów Zjednoczonych, ta polityka już się zaczyna. Wzmocnienie granicy. Elon Musk ma zajrzeć do wydatków Stanów Zjednoczonych i już zaczęły się oszczędności, między innymi taki fundusz, który Stany Zjednoczone rozdawały na różne rzeczy, został zlikwidowany przez Muska. Okazuje się, że w tym funduszu były miliony na przykład na uniwersytet w Wuhan i na badania nad wirusami w Wuhan. No, wiąże to się z COVID-em i to jest dosyć jasne. Co prawda administracja Donalda Trumpa zapowiedziała, w tym Robert Kennedy, który ma zostać ministrem zdrowia, że doktora Fauci, te szefa sanepidu, taki nasz Grzesiowski, no tego naszego też by wypadało aresztować. Obiecali właśnie w Stanach, że go aresztują, ale Biden ostatniego dnia prezydentury ułaskawił tego Fauciego, więc go nie będzie można skazać za to, co robił w covidzie, za to, jak wprowadzał w błąd i za to, że najprawdopodobniej zainicjował badania nad wirusem, nad tym koronawirusem w Wuhan i najprawdopodobniej to właśnie po tych pieniądzach ten wirus powstał, a potem Chińczycy go uruchomili w całym świecie. Temat poboczny. Co dalej robi Trump? Z armii wywalił wszystkich transów i powiedział, że teraz będzie normalnie, co dało efekt, że jest rekordowa ilość chętnych do armii Stanów Zjednoczonych. Oszczędności, które przygotował Musk, mają iść w miliardy. Bitcoin również ma się mieć dobrze, bo ma trafić do rezerwy federalnej Stanów Zjednoczonych. Lobby bitcoinowe stoi tuż za plecami Donalda Trumpa i jesteśmy w przededniu zmiany finansowej paradygmatu funkcjonowania finansów, ale o tym może w oddzielnym odcinku, bo to zbyt skomplikowane, tylko o tym wspomnę.
I Trump... Aha, z czym to się wiąże dla nas? Donald Trump zrezygnował z Zielonego Ładu, wiatraki, panele fotowoltaiczne won. Wybrzeże całe zachodnie Stanów Zjednoczonych ma być wolne od tych wiatraków, nie powstanie już tam żaden więcej wiatrak. Dlaczego? Bo energia z odnawialnych źródeł energii to jest najdroższa energia. Nawet jeżeli jest inne źródła energii, są obłożone dodatkowym podatkiem, tak jak w Europie. I teraz my w Europie mamy do wyboru albo zostać biedakami, albo również zrezygnować z tego Zielonego Ładu, bo kapitał i produkcja będzie uciekała do Stanów Zjednoczonych. Będzie uciekała, więc albo będziemy biedakami, albo z tego zrezygnujemy. Ale co robi nasz Donald Tusk? Inwestuje jeszcze w farmę wiatraków na Morzu Bałtyckim. Jeszcze inwestuje, wyrzuca miliardy w błoto, bo jeżeli zrezygnujemy z tego Zielonego Ładu, to nikt nie będzie chciał drogiej energii z wiatraków. A teraz w Unii Europejskiej mamy taki system, że ta zielona energia OZE, do której są dopłaty, ma pierwszeństwo w sieci, a państwa są połączone, więc kiedy tam wieje wiatraczek w Danii, to my w Polsce, w Niemczech trzeba wyłączać inne kopalnie, bo wieje wiatraczek w Danii. I my ten prąd musimy przyjąć. Ale jeżeli by zdjąć te wszystkie przywileje zielonej energii i zdjąć kary za spalanie węgla, to energia z węgla, z atomu jest kilkukrotnie tańsza niż energia z wiatraka czy z OZE. Tym bardziej, że to jest lobby całe te wiatrakowe, ale firmy, które to produkują, bardzo są trzymane za gardło przez Chińczyków, którzy mają dostęp do metali ziem rzadkich, kobaltu i tak dalej. Też na inny temat, ale mamy pierwszy ważny punkt dla nas. Będziemy albo biedakami i wtedy, jeżeli mamy być biedakami, a społeczeństwa tego nie chcą, to trzeba społeczeństwa wziąć za ryj i takich partii jak Konfederacja w Polsce, jak AfD w Niemczech, jak Front Narodowy we Francji nie dopuścić do władzy, jak Nigel Farage w Wielkiej Brytanii. Trzeba ich wziąć za ryj, trzeba skończyć z demokracją. Mówiłem o tym wcześniej, możecie poszukać, bo jest to na TV Aksjomat. Przewidziałem taki obrót rzeczy już 2 lata temu chyba. Ale idźmy dalej. Donald Trump ma taki plan, że chce ściągnąć produkcję do Stanów Zjednoczonych, bo okazuje się, że bardzo wiele rzeczy jest produkowanych poza Ameryką i to jest bardzo dla nich niebezpieczne. Na przykład leki, na przykład niektóre elementy chipów, na przykład niektóre elementy związane z produkcją samochodów. I okazuje się, pokazał to COVID, że jak Chińczycy czegoś nie wyślą, no to w Stanach nie ma leków, nie ma samochodów, nie ma iPhone'ów, nie ma chipów do sztucznej inteligencji. Chociaż tutaj już Ameryka sobie poradziła.
Więc Stany Zjednoczone chcą na powrót ściągnąć do siebie produkcję. I Trump ma taki pomysł, że będzie nakładał cła na inne państwa, w tym na Unię Europejską. Jeżeli wejdą cła na Unię Europejską, no to produkcja z Europy bardzo szybko przeniesie się do Stanów Zjednoczonych, szczególnie ta, dla której Stany Zjednoczone są dużym rynkiem. Więc taki jest pomysł Trumpa. Opodatkować wszystkich dookoła, a w Ameryce obniżyć podatki maksymalnie, tak żeby ci, którzy produkują w Ameryce, mieli cycuś glancuś, żeby chcieli tam produkować, żeby Ameryka była wielka. No i do tego przystąpił Donald Trump, wleciały cła na Meksyk, na Kanadę, zagrozili też Kolumbii, bo nie chcieli przyjmować nielegalnych imigrantów, a przecież już ich wysyłają, to co obiecał Trump. No i weszły na Chiny. I to jest bardzo ważny punkt, bo Chiny mają siłę powiedzieć coś takiego, że uwaga, Stany Zjednoczone, a Trump zapowiadał nawet 60% cła dla Chińczyków. A Chiny teraz dały cła odwetowe, bo najpierw Trump dał 10%, teraz Chiny dały 15% na wybrane produkty ze Stanów Zjednoczonych. Jak Stany dadzą więcej, zacznie się licytacja, to w którymś momencie Chiny mogą powiedzieć, dobra, to do was nie wysyłamy. Wyprodukowaliście u nas iPhony, do was nie przyślemy. Wyprodukowaliście tutaj, wasze korporacje wyprodukowały u nas inne rzeczy, nie pojedzie to do Stanów. Kończymy. No wtedy Stany Zjednoczone mogą powiedzieć, że te obligacje amerykańskie, których macie po kokardę i macie rezerwy dolarowe, to my ich nie przyjmujemy. No i to jest wielki krach, to jest rzecz tragiczna dla gospodarki i świata. Zobaczymy, jak to się skończy. Ale Stany Zjednoczone muszą złamać globalizację, muszą złamać ten ład, który w Bretton Woods po II wojnie światowej ustaliły. A ustaliły co? Że wolny świat ze sobą handluje, ale wszyscy rozliczamy się na dolarze, chyba że na kogoś pokażemy palcem, patrz na Iran, o tam z nimi nie handlujemy, no to wtedy u nich jest biednie. A my między sobą handlujemy, ale wszyscy rozliczamy się w dolarze. Arabowie pompują ropę, nadwyżki inwestują w obligacje amerykańskie. Wzięliśmy Chiny do tej spółki, z Chinami handlujemy, a oni za nadwyżki mają kupować amerykańskie obligacje i handlować w dolarze, rozliczać się z całym światem, ale w końcu Chińczycy tak urośli w tym systemie stworzonym przez Stany Zjednoczone, tak się wylewarowały, że stały się zagrożeniem dla Stanów Zjednoczonych. I teraz Stany Zjednoczone, żeby rywalizować z Chinami, i nie wiem, czy nie jest już za późno, bo Chiny są bardzo potężne, to muszą tą globalizację złamać, więc teraz będą nakładać cła, będzie państwo narodowe i handel wszystkich ze wszystkimi, który służył Stanom Zjednoczonym, teraz zaczął im szkodzić, a zaczął służyć Chinom. A Chiny już nie tylko robią plastikowe łyżeczki, zapałki i majtki, ale robią sztuczną inteligencję, robią, zaraz do tego wrócimy, robią telefony, pracują nad plazmą słoneczną, która ma dać więcej energii niż atom, wysyłają rakiety w kosmos, mają farmę fotowoltaiczną zrobić w kosmosie. Nie wiem, jak oni chcą to przesyłać na Ziemię, no ale zaczęli rywalizować ze Stanami Zjednoczonymi o hegemonię w świecie. No i rozpoczęła się właśnie ta wojna, Trump podniósł te rękawice. A co dalej? Więc już widzimy mniej więcej, co ta polityka Trumpa może spowodować na świecie. Aha, Nvidia, spółka, która produkuje chipy. Ostatnio było zarwanie na giełdzie, spadł, największy spadek wszechczasów. Straciła na wycenie kilkaset miliardów euro. To największy spadek w historii. Dlaczego? Bo pokazała się właśnie chińska sztuczna inteligencja, równie dobra, a okazuje się, że nie trzeba tak do niej tak dużo chipów. I jak sztuczna inteligencja amerykańska kosztowała miliardy, to ta chińska się okazało, że równie dobra jest zrobiona za kilka milionów dolarów. No i to spowodowało spadki na amerykańskiej giełdzie. Pytanie, jak ta rywalizacja będzie przebiegała dalej. Rozejrzyjmy się po świecie dalej. Wiążmy te kropki, kontynuujmy tą opowieść. Przyjechał wczoraj do Waszyngtonu Bibi Netanyahu, premier Izraela. Przypominam, że Izrael to jest terytorialnie kilka razy mniejszy od Polski, pod względem PKB również jest mniejszy od Polski, to może jest 2/3 polskiego PKB, więc są mniejsi, biedniejsi. Ale przyjechał Netanyahu do Trumpa, no i co się okazuje? No, okazuje się, że następnego dnia Trump mówi, że Iran najprawdopodobniej za chwilę będzie miał bombę atomową i trzeba i nie można na to pozwolić. Po drugie, możemy nałożyć sankcje na irańską ropę i kto tam będzie kupował irańską ropę, ten będzie miał sankcje od Stanów Zjednoczonych, cła i tak dalej, i tak dalej. Po trzecie, Palestyńczycy z Gazy, którzy tam przez wiele lat w bestialski sposób byli spychani przez Izrael, później mordowani, za co Netanyahu jest zbrodniarzem wojennym, to Trump powiedział, że no trzeba tych Palestyńczyków przesiedlić, dla nich znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, a tam w tej Gazie to jakieś kurorty się pobuduje, będą jakieś tam no baseny z ciepłą wodą, prawda? Więc Stany Zjednoczone weszły w buty Izraela, złapały ten z chęcią gorący kartofel i chcą, nie wiem, wziąć na siebie ten cały smród, który wywołał Izrael. Jest to dla mnie niewiarygodne, niezrozumiałe.
Być może szukam odpowiedzi. Ten Bibi Netanyahu, premier Izraela, należy do takiej sekty Chabad Lubawicz, żydowskiej, chasydzkiej i podobno ostatni z ich tych rebe namaścił tego Netanyahu na Mesjasza, można powiedzieć, nawet na swojego następcę, tylko na takiego Mesjasza, który odbuduje wielki Izrael i w ogóle jak on będzie, to się przybliży koniec świata, czy może jakiś Armagedon, po którym to Żydzi mają, nie wiem, zapanować nad światem, ma powstać wielkie królestwo, coś takiego. A może dlatego, że żona Epsteina, pani Maxwell, pracowała dla izraelskiego wywiadu. A Epstein to jest gość, który miał taką wyspę, gdzie tam trzymał dzieci i zapraszał różnych polityków, różne ważne osoby ze świata, z Ameryki, żeby tam udostępniać im te dzieci. Trump obiecał, co prawda, że ujawni tę listę Epsteina. Tam podobno mówi się o Clintonach, o Obamach, o Billu Gatesie. Ale z pewnością są nagrania z tej wyspy Epsteina i z pewnością, skoro żoną Epsteina, który to organizował, była agentka Mossadu, no to z pewnością też są w Izraelu. I może stąd tak ten Netanyahu jest witany w Stanach Zjednoczonych, czy Biden, czy Trump. I teraz jeszcze jak Netanyahu podpisywał te papiery, to jeszcze mu Trump krzesło przysuwał. No, tragiczny widok. Odwrotny niż ten, jak Duda był w Stanach wtedy, co Trump siedział, a Duda na stojąco coś tam podpisywał, jakiś dokument. Jest to dla mnie niezrozumiałe. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Jak to jest, że wszyscy przed tymi Żydami się kłaniają w pas, łącznie z naszym prezydentem. U nas, co prawda, nikt się nie deklaruje w Sejmie jako Żyd, ale tą Hanukę, a ta Hanuka to jest właśnie święto tego Chabad Lubawicz, tej sekty żydowskiej. No to wystawiają taką wielką menorę i dopiero w tym roku na wniosek Konfederacji pierwszy raz została postawiona stajenka żłóbek w Sejmie. Wcześniej nie było. Wcześniej była tylko Hanuka, a żłóbka nie było. No to na wniosek Konfederacji marszałek Hołownia się zgodził. No bo zaczęli Polacy pytać, czy skąd kto tam tym Żydem jest? Czemu się przyjmuje tych Żydów w Sejmie? Z taką wielką menorą, a nie ma stajenki. Zostawmy to bez odpowiedzi. Aczkolwiek no, tu jest coś więcej niż takie informacje, które możemy znaleźć w internecie.
No i w końcu, na koniec, Polska. Donald Tusk powiedział, że nie liza, żadnego uchodźcy tutaj z Unii tych nie przyjmie. Nie przyjmie. Co prawda, podpisał zgodę na to. Co prawda, wziął pieniądze na to z Unii. Co prawda, są wyznaczone ośrodki, miejsca, w których mają być przetrzymywani ci nielegalni imigranci przysłani przez Unię Europejską, ale Tusk obiecuje, że ich nie przyjmie. No i pewnie to jest obietnica taka do wyborów prezydenckich, no a potem wiadomo, do Brukseli miał nie jechać, podatków miał nie podnosić kiedyś wcześniej, miało być 100 obietnic, 100 punktów na pierwsze 100 dni, więc była figa z makiem. No więc kto wierzy Tuskowi, ten sam sobie szkodzi. Niewiarygodne, że on się utrzymuje w Polsce przy tak słabej, przy tak nędznej polityce, przy takich oszustwach, jakichś półprawdach, jakimś takim lawirowaniu, że on tak długo się utrzymuje przy władzy. To jest dla mnie również <laughs> niewiarygodne i niezrozumiałe. Ojejciu, jest długo, 17 minut, ale było sporo do obgadania. Mam nadzieję, że nie było nudno, bo najgorsze dla influencerów jest to, że jest nudno. Pytanie, czy... O, dajcie znać w komentarzach, czy nie było nudne. Czy wam się podobało i jeżeli się podobało, to dajcie lajka. Takie te moje spontaniczne nagrywanie, nieprzycinane wcześniej, tego sobie nie układałem jakoś szczególnie w głowie, więc można powiedzieć, że to taki jest live. Więc wybaczcie mi różne ewentualne pomyłki, przejęzyczenia. Dobrego dnia, pozdrawiam.